Państwa anegdot niezwiązanych. Mam nadzieję, że pan Łączyński zagłosuje dzisiaj za budżetem.
No to bieżące sprawy, my mówimy o bieżących, a nie jakieś wyciąganie.
Ale proszę dać mi dokończyć. Mam nadzieję, że pan Łączyński dzisiaj zagłosuje za budżetem i gmina będzie mogła prosperować w dobrym kierunku. A więc skupmy się na podstawowych, czyli remonty dróg, budowa żłobka, o których dyskutujemy, na takich podstawowych rzeczach, a potem dopiero idźmy w jakieś tam dogryzania i w tym.
Wycinka drzew.
Skupmy się na realizacji, zatwierdźmy dzisiaj budżet.
Wycinka. Ale przecież
Mam nadzieję, że państwo dzisiaj ten budżet zatwierdzą i działajmy dalej.
Jesteśmy w punkcie interpelacji i zapytania.
Tak, to jest właśnie mój punkt i interpelacja.
Jesteśmy w interpelacji zapytania, tak jesteśmy.
A państwa.
Trzymanie zimowe też jest podstawową potrzebą.
Panie Łączyński, mam nadzieję, że dzisiaj pan zagłosuje
No tak, ale wycinka drzew.
Proszę, przepraszam.
za budżetem i będziemy szli w kierunku rozwoju. Dziękuję.
Czytam. Proszę, pani radna Karwacka.
Panie wójcie, ja po raz kolejny proszę i zgłaszam oświetlenie uliczne od numeru 24A, bo już bym powiedziała, naprzykrzyło mi się do pani, która zajmuje się oświetleniem, dzwonić. Wczoraj osobiście szłam i przy numerze 27 ta lampa nadal się nie świeci. Tam prawdopodobnie jest problem z... No nie wiem, jest jakaś puszka i prawdopodobnie z tą puszką jest problem. Nie wiem, czy sam pan zainterweniuje, czy pracownik.
Oczywiście
No to jest duży, proszę państwa, problem, bo jeżeli
To nawet topimy się. Może w tym momencie.
tam
może ja odpowiem pani. Jak najbardziej
Topimy się w błocie, a wy po lampach i pierdółach
Proszę.
jest to kłopot oczywiście, tylko powiem tak, jakby mamy 1176 punktów świetlnych na terenie gminy.
mówicie. Dosyć tego normalnie.
Ta lampa oczywiście jest ważna dla mieszkańców, natomiast jest to jedna z 1176, które na terenie gminy świecą.
Dla tych widać nie, bo świecą.
Ja nie ukrywam, że jakby pani tutaj zgłaszała nieraz to i jakby my też zgłaszamy to, interweniujemy, natomiast no, nie możemy też tak naprawdę wejść i tego zrobić za zakład energetyczny.
10 lat zgłaszamy drogę i nie możemy się doczekać.
Nie było teraz opiekuna pomiędzy świętami, nie było opiekuna, bo był na urlopie. Przed świętami był osobiście u niego pan Marek z Wydziału Inwestycji. U pana Marka, właśnie mówię o panu Marku, opiekunie naszym, panu Marku Burdyca, który zajmuje się nami, jeżeli chodzi o energię.
Gałązkę same musimy.
I przed samym dniu Wigilii, tam w piątek, tak, przed Wigilią był osobiście i ten temat osobiście zgłaszał, także pan Marek o tym wie. Natomiast mówię, no mam nadzieję, że po nowym roku się, bo teraz okres urlopowy, nie wszyscy są po prostu w pracy pomiędzy świętami, więc po nowym roku myślę, że temat będzie załatwiony, bo pan Marek o tym na pewno Burdyka wie, także.
Proszę, czy są